Mała Amazonka, tak ci co znają i bywają nazywają Dłubnię, malowniczą rzekę, na której już w połowie kwietnia startuje sezon kajakowy. Ale by nie był to spływ przez syf, to cytat, jest sprzątanie.
Mamy worki, mamy rękawiczki i dużo dobrych chęci. A co z tego wyjdzie, zobaczymy.
My już jesteśmy tutaj chyba trzeci raz. Byliśmy sprzątać budki, przygotowywać do wiosny, a dzisiaj idziemy sprzątać Dłubnię, żebyśmy mieli gdzie chodzić na spacery.
Wielu pamięta rzekę z lat dzieciństwa, wtedy było jakoś czyściej, może nie byliśmy aż tak bogaci, bo dziś lista złowionych fantów zdumiewa.
Wyciągnęliśmy dzisiaj kilka opon, wyciągnęliśmy dywan, nawet całe łóżko wyciągnęliśmy. To nie jest naturalne w wodzie, w rzece, w związku z tym ciągle jeszcze wiele pracy przed nami.
Przyszłam tu posprzątać dlatego, że przyjemnie się mieszka w czystym otoczeniu i um, to jest też do, dobre dla zwierząt, bo zwierzęta też chcą mieć czysty dom.
Jakieś worki, jakieś, jakieś, jakieś łóżka ze, ze wspólnotą wyciągamy po prostu z rzeki Dłubni.
Śmieci niestety mnóstwo, ale coraz więcej też tych, co sprzątają, a może by terapia szokowa, tych, co śmiecą, chlub do lodowatej wody. Przyjdzie refleksja?